Taki milowy krok, można powiedzieć, te dwa mecze to taki milowy krok jest dla nas, ale musimy pamiętać, że Budowlany to nie jest słaby zespół i w kolejnym meczu na pewno, na pewno nam się postawią, może jeszcze bardziej niż dotychczas. Sami widzimy, że te mecze są wyrównane, bo w obu był tiebreak, więc nie liczymy na łatwy kolejny mecz na pewno.
No tak, my dzisiaj też na boisku mieliśmy momentami takie och, i to dużo tego było w tym meczu. E, naprawdę mecz nerwów, nerwów tak naprawdę, bo, bo myślę, że umiejętności były tutaj chyba na, na tym samym poziomie. E, dałyśmy, myślę, z siebie wszystko. Budowlane też szacunek dla nich, bo dały z siebie naprawdę wszystko, wszystkie siły, jakie miały, to było widać po nas, po nich, po nas. E, Jovana Brakocewicz naprawdę, no nie wiem, szacunek dla tej zawodniczki, bo przy takiej ilości piłek ona po prostu była w stanie jeszcze dalej grać, kończyć, atakować z pełną mocą. Ale całe szczęście my swoją zespołowością, swoimi kibicami wyrwałyśmy ten mecz jakoś.
Niestety na pewno są bliżej tego złota niż my, ale e, rywalizacja toczy się do trzech wygranych. E, Ł K S ma na razie dwa mecze na swoim koncie, więc e, my generalnie nie mówię, że mamy teraz łatwą sytuację, ale zrobimy wszystko, żeby jednak jeszcze powalczyć. Myślę, że mecze same w sobie były na tyle fajnym widowiskiem dla kibiców, że mogły się podobać. Obydwa pięciosetowe, w zasadzie w każdym z setów, z wyjątkiem chyba, podeprę się, drugiego, no i tiebreak był dosyć jednostronny, tak to wszystkie były na przewagi, więc ja uważam, że emocji nie brakło. Szkoda, że znowu Ł K S się cieszy i może fetować. Mam nadzieję, że w poniedziałek my pokażemy się z o wiele lepszej strony. Niestety teraz było tak, że Ł K S zrobił dwa punkty, my jeden i, i, i tak nas goniły, mimo że często miałyśmy dosyć dużą przewagę.
Może faktycznie przez pryzmat tamtego roku yy, większość, większość kibiców może myśleć, że Jovana w Budowlanych, u nas Regis, yy, ale nieraz już to każda z nas, myślę, potwierdzała, że w kupie siła, w jedności siła u nas yy, i myślę, że różnicę u nas to robi. Nie każda zawodniczka pojedynczo, tylko razem, że się uzupełniamy.
Gramy to, co gramy. Yy, Skład jest taki, jaki jest. Yy, Myślę, że mamy bardzo dobre dziewczyny. Myślę, że pokażemy jeszcze mnóstwo serducha, bo może nie tyle umiejętności siatkarskich, co właśnie też yy, często takich emocji, takiej agresywności nam zabrakło na boisku.
Trochę tak, trochę tak. Myślę, że, że tak trochę było, ale nie da się grać bez emocji. Ale jeżeli ktoś opanuje to, że te emocje nie powodują bania się, grania, to wtedy jest dobrze. Jeżeli te emocje powodują taką agresję pozytywną, to wtedy kończy się tak, jak dzisiaj się skończyło dla nas, bo myślę, że my miałyśmy w sobie właśnie taką agresywną, yy, agresywne emocje. Był, był ten strach, były, wiadomo, nerwy, ale to wszystko działało na nas dobrze.
Teoretycznie każda powinna panować nad emocjami, ale te emocje często bywają tak silne, że naprawdę potrzeba czasu, żeby się samemu w sobie uspokoić. No, przy takich kibicach Ciężko jest czasem usłyszeć własne myśli, a, a co dopiero jakby wyzbyć się emocji, więc, więc na pewno będziemy musiały bardziej na chłodno podejść do tych meczy. Jeśli chodzi o jakąś wielką taktykę czy robienie treningów, to raz, że nie ma czasu, a dwa, że na ten moment to, co wypracowałyśmy, to, co yy, ugrałyśmy, jak ze sobą funkcjonujemy, nic więcej jakby nie możemy zrobić. Możemy dołożyć jeszcze więcej serducha i, no i w zasadzie walczyć.